Nie, nie rzucaj we mnie. Pokażemy babci, jak jesz. Nie, dobra. Nie bądź dziki. Dzisiaj byłeś pierwszy dzień w szkole. Powiedz, ja się nie dzielę, bo jestem samolubem. Dobra, już nie nagrywam. Spokojnie. Jedz, nie jak chomik. Karol. Dla mnie? Nie chcesz już? Powiedz, papa, babcie.
Papa.
Byłem dzisiaj, pierwszy dzień.
Rainbow.
Gdzie? W jakiej byłeś szkole?
Rainbow.
Nie.
Rainbow.
Nie.
Tak?
W jakiej? Powiedz prawdę, bo to się nagrywa. Później urośniesz, ja ci puszczę i takie mówisz rzeczy.
Kindergarten.
No. I najpierw poszliście.
Kindergarten. Snack class.
Jutro do babci wyślę, bo jest tęskniona za tobą. Tak?
And, um, and bye bye. And bye bye. To home.
Nie.
Zakrztusi się, wstawaj. Nie je się na siedząco. Co to za zachowanie? Okej, powiedz papa, kończymy.
Aha, gdzie?
Jadę zaraz.
Gdzie?
No i co dostałeś dziś od taty? Jaki prezent?
Lotnisko.
I co będziesz zrobił z nim?
Bawił?
No wiem, ale jak? Że?
Startuję samolot.